A, jakie to przyjemne!
Jakie to przyjemne. Kochanie, mam tu coś dla ciebie.
O mój Boże, czy to kolejna sztabka złota?
<laughs> Nie. Nowa korona.
Wow! Na jej widok wszyscy dosłownie zwariują, a ja będę jeszcze fajniejsza. No, to kto chce ze mną zrobić sobie zdjęcie?
Hej! Moi fani!
Ale fantastycznie grasz! Wow, jesteście tacy świetni, super! Proszę, trzymajcie.
Mówiłem ci, że nawet będzie można zjeść coś słodkiego.
O tak!
Trzymaj. To najcenniejsza rzecz, którą posiadam.
Dziękuję, jesteś taki słodki! <laughs> Co? To my jesteśmy najpopularniejszą parą w szkole! Skyler, zrób coś!
Ja tak tego nie zostawię. Hej, ty! Zajmij się tym.
O? Co się stało? Teraz jesteście po prostu biedni. Powodzenia. Jesteście tacy fajni i interesujący. Kochajcie tylko nas.
A jak jeszcze powiesz komplement, to dam ci też sztabkę złota.
O, jesteście po prostu cudowni. Uwielbiam was. Jesteście tak popularni, bardziej niż nasz prezydent.
<laughs>
Dziękuję. Nie rozumiem. Ten pączek wydaje mi się taki tani.
Kochanie, specjalnie dla ciebie przygotowałem najdroższy czarny kawior.
O, nie wiem. On i tak jest jakiś dla mnie biedny.
Ochroniarz sprzedał już drugą nerkę.
To ty jesteś głupim burżujem. Oni są dziwni.
Tak.
Kochanie, czekaj. Chyba wiem, jak cię pocieszyć.
A?
Mhm.
Dokąd idziesz?
Bonjour, monsieur. Czy mogę służyć? Croissant, czy może bagietka? A może coś bardzo słodkiego? <laughs>
Tak. Właśnie chciałem kupić coś dla mojej dziewczyny, żeby ją rozweselić. Proszę, zbierałem 2 lata. Mogę o coś prosić?
O, mon ami, trafiłeś pod właściwy adres. Mam coś dla ciebie.
O, tak! Właśnie tego chciałem! Super!
No, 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 ale zaczekaj. Rączkę proszę.
Chciałem większy kawałek, ale proszę, Chloe, to dla ciebie.
Dziękuję, Ben. Jesteś najlepszy. <laughs> Chyba myślą, że mogą wziąć udział. <laughs>
Ach, nie martw się, załatwimy ich jednym banknotem. <laughs>
No i co?
Wiem! On chce, żebyśmy pokazali mu jakieś ruchy!
A, taniec! O, a, o, a, o, a, o, a, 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 a.
Wow! Brawo! Ha!
Huh?
A? Nie chcemy ćwiczyć.
Mam gdzieś WF.
Ha! Ha! Ha!
No, ciu, ciu, ciu. Jesteś naprawdę wspaniała.
Ty też jesteś mój naj.
No, jesteś moja. I patrz, co ci przyniosłem.
Fu, tu nawet nie ma złota.
Nie, to nie.
Może już zaczniecie się przygotowywać?
Niech pan milczy! Nie widzicie, że mamy tu kryzys w związku?
A kto zagra zamiast was, wy małe... <laughs> Chciałem powiedzieć, macie jakieś pomysły, na czym chcecie grać?
Na tym.
To znaczy?
No nie chce mi się bawić w te wszystkie urządzenia. A tu mam wszystkie kompozycje świata.
Dobrze, aby ci się na konkursie rozładowało.
Do udziału w konkursie potrzebny będzie instrument. Gitara, bębny, syntezator.
Ale my nie mamy w ogóle pieniędzy. A co można u pana kupić za monetkę?
I papierek.
Chyba gdzieś coś miałem.
Ja wiem, co z tym zrobić!
Do końca zapisów 10 minut.
O, zdążyliśmy!
Żeby zapisać się na konkurs.
Wszystko przygotowaliśmy!
Tak.
<laughs> Widziałeś to?
<laughs>
Widziałeś?
O, tak nie może być. Wręczamy teraz.
Zapisy zamknięte.
Ej, co?
A pan dokąd? Was to nawet na konkurs nie wzięli. Przegrywy.
<laughs> Frajerzy! No dawaj. Zrób coś, zatańcz, a ty wybierz muzykę.
Czemu dźwięk się wyłączył?
Jesteś jakiś dziwny.
No kurczę, kurczę, kurczę. Zamknij się, nie przeszkadzaj. Ech, trzeba będzie kupić nowy.
I jak my w ogóle wygramy ten głupi konkurs bez muzyki? Ty chyba zwariowałeś.
No, ogólnie... <clears throat> Nieźle, nieźle.
Raz, dwa, trzy! No to co, jedziemy?
Pięknie! O, ho, ho, ho. Dawaj, dawaj! O, brawo! Brawo!
Jak śmiecie! Ja was wszystkich kupiłem!
Ej, idźcie stąd!
Zapłaciłem wam!